Przecież to jest mój największy przyjaciel, jak to Rojeru? Co ci przyszło do głowy?
Jestem w fazie silnej energii pozytywnej.
W spektaklu najbardziej podobał mi się humor, bardzo fajna, sympatyczna sztuka.
Hola, moi drodzy! Jono habla po, po niemiecku.
Cześć, Filipek!
Ej!
Najbardziej podobała mi się życiowa fabuła.
Bardzo poleciłbym tą komedię wszystkim znajomym.
Najśmieszniejszym momentem w sztuce była zamiana ról głównych aktorów. To naprawdę można było się uśmiać.
Rola grana przez pana Piotra Gąsowskiego bardzo zapadła mi w pamięć. Poczucie humoru, gra całym sobą i to, jak potrafił oddać te emocje.
Jej, co się dzieje? No, to wszyscy z nią spali. Wyjdziesz za mnie?